Jeżeli kobieta zostawia mężczyznę, w większości przypadków jest pozamiatane. Kobiety nie podejmują decyzji o rozstaniu z dnia na dzień. Taka decyzja dojrzewa w nich tygodniami, miesiącami, a w niektórych przypadkach nawet latami. Ty w tym momencie chcesz powrotu. Mój drogi, pomyśl o tym z tej strony. Jeżeli nawet do tego powrotu dojdzie, to jest trochę tak, jakby wypierdolili cię z firmy, wybłagałbyś, wyprosiłbyś szefa, byłego szefa, aby znów ciebie zatrudnił i on by stwierdził, dobra już, zatrudnimy go z powrotem. Jak myślisz, jaką miałbyś pozycję negocjacyjną w takiej sytuacji? Tak samo jest z relacjami. Istnieją wyjątkowe przypadki, w których taki powrót może mieć miejsce, natomiast do tego potrzebna jest radykalna zmiana postawy po stronie mężczyzny. A aby mężczyzna mógł zmienić swoją postawę, to musi wiedzieć, co poszło nie tak, gdyż jeżeli będzie on jeszcze bardziej uległy, jeszcze bardziej zależny emocjonalnie, niepewny w tej relacji, to skończy się ponownie rozstaniem. Więc mój drogi, jestem w stanie Tobie pomóc w tym temacie. Nie gwarantuję, że odzyskasz tę kobietę, ale możesz napisać do mnie maila, umówić się ze mną na konsultację i zrobię co mogę, jeżeli tego właśnie chcesz. Pozdrawiam Cię.